Słyszał pan, jak to
Oj, Bóg, wybuch był... Cho... Mówię panu, ja myślałem, że może że się jakaś bomba rąbła <laughs> gdzieś, no. Wybuch był straszny był. Ja myślałem, że to gaz może, ale ona... Ga... I krzyk! Jezus Maria, Jezus. A ona się paliła, kobieta.
Na chwilę obecną nie znamy przyczyn wybuchu. Wiemy tylko, że w pomieszczeniu przystosowanym do, jako szwalnia doszło do wybuchu. Jedna osoba, która przebywała w pomieszczeniu, wybiegła stamtąd, na niej paliła się odzież. Mieszkańcy ugasili tą osobę. Osoba została zabrana przez pogotowie do szpitala.
Nie.
No ja, ja wiem, ale jakieś tam są. No tak, to jest jedyne źródło, które mogło ewentualnie
W chwili obecnej trwa zabezpieczenie miejsca, gdzie doszło do wybuchu. Jest to na ulicy Prusa z tyłu od zaplecza rynku. Wszyscy mieszkańcy zostali ewakuowani, łącznie było siedem osób, z czego dwie zostały przewiezione do szpitala, najprawdopodobniej z poparzeniami. No, w tej chwili strażacy i grupa dochodzeniowo-śledcza wy, wykonuje czynności na miejscu, zbiera ślady, próbuje ustalić, co tak naprawdę było przyczyną tego wybuchu, który słyszeli mieszkańcy budynku.
Osoba, która udzielała jej pomoc, również została zabrana do szpitala. Niestety drugiej karetki nie było, więc naszym wozem bojowym została odtransportowana na S O R.
Tutaj można tylko wyrazić oburzenie, bo jeżeli mam informację, że straż pożarna dzwoni na pogotowie ratunkowe i pogotowie ratunkowe nie odbiera, a jednocześnie osoba poparzona, zresztą osoba, no można powiedzieć swoisty bohater, bo z tego co wiem, to osoba, która ratowała tą panią, która się po, po, poparzeń więcej miała. I ta osoba czeka na przyjazd karetki. No i bardzo odważna decyzja strażaków, pana komendanta, że no w takiej sytuacji wiezie wozem bojowym, straż, strażą pożarną, wiezie do szpitala. No to, to są rzeczy absolutnie no, godne najwyższego, najwyższej krytyki.
To jest, powiedziałbym, poza krytyką. Ja mogę tylko dziękować Straży Pożarnej za ofiarność i poświęcenie, ale zupełnie nie rozumiem, po co nam pogotowie ratunkowe.